Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch, a to jest kolejny odcinek z gry Assassin's Creed dwa. Okej, jesteśmy właśnie w, we Florencji i zobaczcie, jak się tutaj klimat zmienił. Panuje tutaj taki nastrój, w ogóle pokażę wam coś. Patrzcie. O, widzicie, tutaj przez chwilę był normalny obraz, nie? A teraz jest tak ponuro strasznie. Nie bez powodu. Okej, na początek kupię sobie ostatni obraz, który mi brakuje. O dziwo, on ponad, on jest warty tylko czterysta dwadzieścia dziewięć florenów, także nie wiem, jakim cudem się stało, się wydarzyło, że w ogóle go nie mam.
Pleasure, sir. Come again.
A jeszcze jedną rzecz chciałem sprawdzić, ziomek. E, synu. O, wartość Monteriggioni wzrasta o trzy tysiące ponad. No, to chyba dlatego, że wszystkie obrazy mam. Okej.
Next time, I am sure.
Tak, chyba w ostatniej dzielnicy nie ma skarbów. A i w ogóle... Mm, próbowałem w ogóle się dostać do tego... Halo. Tam do punktu widokowego, ale jeszcze mam zablokowaną tą dzielnicę, więc pójdziemy sobie do misji głównej. No i tak uznałem, że te zlecenia zabójstw to sobie zrobimy może po tej sekwencji. Yy, jeszcze zanim wyruszę do Rzymu po Rodrigo Borgia, no bo jest papieżem, no i będę musiał do Rzymu aż pojechać. Do Watykanu, e, ściślej mówiąc. No dobra. <clears throat> No i zobaczmy tą misję. A i w ogóle tak sobie łaziłem po mieście. To normalnie wszędzie się napieprzają templariusze z tymi ludźmi od... A zresztą zobaczycie. Spotkaj się z Machiavellim we florenckiej dzielnicy Oltranto. O właśnie, florencka klęska. I to jest ta nowa dzielnica Oltranto.
If Piero had only a tenth of his father's talent, we'd still have some place to call home.
Że co? Co to było? Zobaczcie, w ogóle jacyś strażnicy są. Oni wszyscy są na czarno ubrani, nie? Masakra. Okej.
Never should have welcomed that mad monk into the city. Look at all the misery he's wrought.
Aha, to ludzie mówią chyba jakby, tak? Widzicie, co tu się wyprawia? Templariusze, czyli ci czerwono-czarni, czarno-czerwoni, <laughs> biją się z y, ludźmi tego Girolamo. A ja mogę sobie wykrycie zmniejszyć, tak? Aha, no niby mogę, ale tak naprawdę to nie mogę. No to dupa.
No to chodźcie. Kurde gnoje. Szaleńcy. Otumanił was fragmentem Edenu. I tyle w temacie. Dobra, ukryte ostrza, będzie szybciej.
Well, you're certainly well fed.
No, to jest. No, halo! Nie mogę ich skontrować, bo się napieprzają po głupich łbach sami.
Sbrigati! Devo incontrare un'amica.
No co z... Kurde! No. Come on. Halo, ej, bo grubasa chyba się da skontrować ukrytymi ostrzami. No. O właśnie. No. No, ciężko się walczy z tymi ciężkimi gośćmi. No ale cóż, trudno. <clears throat> Tak, w ogóle patrzcie, jak tu się mroczno zrobiło, no naprawdę, masakra.
Don't understand why they'd be so willing to accept his oppression.
Czekajcie, to podziała? Nie, to w ogóle nie działa. No dobra. <clears throat> Trochę to jest irytujące, że wszyscy nas wykrywają. Dobra, chrzanić was. Biegnę tam po prostu i ich zgubię. Ach. Coś ty, ty pieprzony, szalony mnichu narobił. Wziął ten fragment Edenu, nam ukradł.
Just threw us out. Said all we owned belonged to the Chiesa di San Marco now.
Ja pierdzielę. No, halo. No nie o to mi chodziło. <laughs> Nie serio, jedni i drudzy z jednymi i drugim się będę napieprzał. Halo, gdzie są ludzie Florenzo? Znaczy, co? <laughs> Lorenzo. Florenzo, kurde. <laughs> Lorenzo, gdzie jesteś, kiedy cię potrzeba? Stracił chyba trochę władzę w tym mieście. Nie uważacie? Skoro armia templariuszy, no... Armia templariuszy tu przybyła mm, po ten... po fragment Edenu.
Sometimes I wish the assassino would return to Firenze, that we might be free of his tyranny.
It's just a myth. A story parents tell their children.
No, my father saw him years ago in San Gimignano.
Sure, sure.
Uuu.
Se lo dici tu.
Zobaczcie, o mnie mówią. Tu jestem, siema. Zaraz uwolnię to miasto. E, Okej, a w ogóle chciałem wam coś pokazać jeszcze. E, spiskowcy. Zobaczcie, e, pojawiło się jednak te e, ci karakani. Prawda, jako... No tutaj... Jako tacy, templ-, no... Nie templariusze, ale prawie templariusze, nie? A tutaj jest w ogóle poza tym okręgiem ten Savonarola. Także ciekawa sprawa. Trzeba wszystkich pozabijać i tyle. Nie ma co gadać. Dzień dobry.
Salve, Ezio. You picked a fine time for a homecoming.
Then it's true. Savonarola has taken control of Firenze.
Yes, no doubt aided by that treacherous artifact.
We should get to work on retrieving it.
That may be more complicated than you think.
Ha! When isn't it? Why don't you fill me in on things?
Walk with me. It all started a few weeks ago. The man everyone once reviled was suddenly the one they worshipped.
Ah, the apple.
Only in part. It's not the city he's enthroned, but its leaders. Men possessed of influence and power. They, in turn, oppress the citizens and ensure his will is done.
The people act as if they have no say in the matter.
Rare is the man willing to oppose the status quo. And so it falls to us to help them see the truth.
Kurde.
Those bodies bear the emblem of the Borgia.
Yes. The Spaniard keeps sending his soldiers into Firenze, and Firenze keeps sending them back. Usually in pieces.
Then he knows the apple is here as well. An unfortunate complication. Qui, let's do it.
Skoro to... Yy, Okej. Gdziekolwiek to jest. No, będę musiał... O kurcze. O wy templariusze. A więc to wy. Czekaliście na nas, ale my się nie damy. Dalej, ziomki. Napieprzaj go toporem.
On me.
Oczywiście najemnicy to są z nami, prawda? <clears throat> Trochę irytujące jest to, że mapki nie widzę, nie? No ale trudno. Palazzo Pitti, no właśnie, tutaj są te części, te część miasta, w której jeszcze nie, nigdy nie byłem. Co ciekawe. O nie, sorry, sorry Machiavelli. <laughs> Dawaj. Cię gościu.
The rats will have a rare treat this night. Freshly skewered carcass.
O. Halo, co tam się dzieje? Ten jak walczy tam.
Andiamo.
Ja pierdzielę, oni tu w ogóle książki palą i tak dalej.
A direct assault would be dangerous.
True, but what other option is there?
Aside from the city leaders, the people's minds are their own, correct?
Si.
And they follow Savonarola not by choice, but force and fear.
Si.
Then I propose we use this to our advantage. If we can silence his lieutenants and stir up discontent, he will be distracted, and I will have a chance to strike.
Clever. I'll speak with La Volpe and Paola. They can help to organize the uprising as you free the districts.
Then it's settled. I'll take care of his abettors.
No i okej. Zabij wszystkich podżegaczy strzegących Savonaroli. O, i tak. I to jest tego typu misja. Aha. O właśnie, wykonaj sprężysty skok. Tak, to mnie zawsze... Tego nigdy nie potrafiłem zrobić, bo tutaj w tej dzielnicy pojawiają się takie specjalne słupki, czy inne takie rzeczy, że można taki jakiś sprężysty skok wykonać, czy coś takiego. Dobra, weźmy... Aha, tutaj jest po całej Florencji. Weźmy tą <laughs> dzielnicę, ogarnijmy. Albo przynajmniej część. Trochę głupie jest to, że yy, tak między misjami mogę mieć ten... Yy, pelerynę Medyceuszy, nie? I wtedy jestem niewykrywalny, ale w trakcie misji Ezio mi ją zdejmuje i to jest takie głupie trochę. Więc może po prostu w ogóle jej nie będę zakładał. Yy, no, kurde, halo. Dobra. No, ta dzielnica Otranto to chyba taka dzielnica bogaczy. O właśnie, zobaczcie, jest takie coś i tu można ten sprężysty skok wykonać. Tam coś była, że spacja i przybliżenie? Coś tak. Dobra, pokażcie mi mapkę. Um, co się porobiło w tym mieście? Po prostu żałosne, nie poznaję tego miasta. O, zostało mi jeszcze sześć punktów synchronizacyjnych. O, halo. O kurde, tu się wskoczyć nie da. Bo chciałem wykonać ten sprężysty skok, zobaczyć, o co to chodzi. Hmm, sprawdźmy to. No. Aha, tak. Trzeba nad czymś takim.
Um, czekaj, to... Chwila. Co to jest za przycisk? Halo. Nie, bo serio, ja jestem ciekawy aż. Yy, sterowanie. Yy, nie, to jest co innego. Przycisk jeden. A, nie. A, dobra. To jest. No i co? Halo. Trzymając to i to. Hmm. Znaczy, nie, nie rozumiem właściwie o co, o co mi... O, o co ta gra mnie prosi teraz. No to muszę prawy i... No, <laughs> trochę to głupie. Gościu. A, dobra, chrzan się. Yy. Ktoś to ogarnia? Dobra, nie będę się bawił teraz z tym. Bo szkoda czasu chyba na to. A możecie mi napisać, jak wiecie, jak to się robi, bo pff, klikam te dwa przyciski i to, to jest po prostu, wiecie, przycisk biegania i przycisk tych sprintowania jeszcze. No, tak, dobra, nie wiem. Nie wiem, nie będę się wypowiadał. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że po prostu mm, tą dzielnicę oczyszczę sobie między odcinkami, e, skoro mam jeszcze punkty poza tą dzielnicą. Tak, żeby mieć czystą mapkę, a nie będę wam głowy zawracał e, tymi takimi pierdołami, prawda? Co ciekawe, w ogóle te sprężyste skoki można wykonywać tylko w tej dzielnicy, nie? W sensie tylko tutaj jest takie coś. Nawet w Assassin's Creed Brotherhood czegoś takiego nie ma. W Rzymie też tego, czegoś takiego nie ma. Tylko w tej dzielnicy. Nie wiem. Nie wiem, co autor miał na myśli. No dobra, tutaj mogę sobie jeszcze na wieżę wejść po drodze. Halo.
Down or die! You should not be up here! Leave!
To jest brama w ogóle.
Down Get him!
Gościu, co ty chcesz ode mnie? A, jakieś paszteciarze mnie gonią. Dobra, chrzanić was. A, bez... Dobra, chrzanić. Jak powiedziałem, to sobie wykonam między odcinkami, te punkty synchronizacyjne, a teraz chodźmy już dalej. Nie.
To jest gdzieś zaraz tutaj obok. Oj wy, oj Savonarola. Co, coś ty tu narobił? Podżegaczy tutaj, prawda, wprowadziłeś? No halo! Proszę tu wchodzić, panie Ezio Auditore da Firenze, motherfucker. No. To jest na dachu. Okej. No, halo. Nie ma lekko.
Secure those crates!
O.
We can ill afford to let their contents fall into the wrong hands.
Władze portowe. Dotrzyj na pokład statku niezauważony i połóż kres kupieckim interesom. Okej.
We'll see just how tough the holdouts are when they're forced to go without food.
Ej, serio, ten koleś jest szalony, nie? W sensie Savonarola.
If they want to eat, they'll accept Savonarola as their leader.
Co?
How the Medici family can still hold any sway in the city is beyond me. To think I once considered them my patrons. But that was before the Prophet. My eye.
Ta, otworzył ci oczy. Chyba cię otumanił, gościu, ale nie, nie szkodzi. Ja ci tam pomogę. Ukrytym ostrzem czy coś.
Savonarola will lead us into a new era. One of fraternity, equality, and justice.
Where is Karakan?
All that remains is for us to cast off the shackles of our troubled past.
Heh. A on jest tutaj. Hmm. O nie, o nie, o nie. Kurde. Bo pe- pewnie chodzi o to, że ten gościu, on ucieknie do... schowa się, nie?
We'll see just how tough the holdouts are when they're forced to go without food.
To jest? Nic nie widzisz. Pomyliło ci się coś. Dobra, chodź, Karakanie.
Way in the cities beyond
Dobra, to trochę pomoże. E, Pomorze Zachodnie albo Pomorze Gdańskie. Oj, robuch, suchary cię trzymają przy życiu, coś widzę.
the port opened my eyes.
Then I saw the infants of...
A, mam cię! Pięknie! No to było ciekawe, to prawda, musiałem obmyślić dobry plan.
What have I done?
You tried to force devotion.
Sometimes the people must be told what to think.
No good has ever come of that. Benché il mio cuore sia turbato, la mia mente è lucida. Requiescat in pace.
No chodźcie tu, frajerzy. Co się z tym miastem porobiło, kurde, ja się pytam. O nie, ale mi przywalił. No halo! Dawaj to. Kurde, najlepiej jest tu walczyć bez broni, tak szczerze mówiąc. O, jak mu walnął! <laughs> Haha! Dawaj to. Ja chciałem to... Kurde, topór gościowi zabrać. Wielki. No, dawaj to. O to mi chodziło. Ach, kurde. Assassin's Creed Brotherhood dużo lepiej się walczy pod tym względem. O ty kurde, jak mi wytrącił. No. Dobra. No i jest. Misja wykonana. Władze portowe. Okej. To co? Jeszcze, jeszcze jednego takiego podżegacza zabijemy w tym odcinku, tak mi się wydaje. Dobra. Tylko pokażcie mi, gdzie tutaj jest... Okej, tutaj. Dziewięciu podży... Było ich dziewięciu, kurde. Frajerów. Nie ostanie się żaden. He. Halo! To wy żyjecie jednak? A dobra, ja chyba wiem. Jak, jak będę tutaj przejmował dzielnicę, to będą się pojawiać, yy, prawda, żołnierze tego, Lorenza. E, to zarąbiście w sumie. Można powiedzieć, że to nasi są. <laughs> Bo ja dla Lorenza z nim współpracuję, nie? Wiecie, o co chodzi. Siemanko.
Your orders are simple. Keep watch over these fields and ensure no harm comes to the bundles of fino. It may seem a mundane task, but it is critical nonetheless.
Patrzcie w ogóle, jaki znaczek ma tutaj. <laughs> Zlikwiduj kmiecia, nie alarmując jego pomocników. Żniwa.
Without this most basic resource, they'll lose the means to
Aha.
Kmiecia.
They will be forced to stand down. Already, many have fallen into line. They require clothing, shelter, warmth.
No jak to wykrycie? Co? No przecież zabiłem tego gościa, nikt się nie skapnął. Jakie dziadostwo.
Without this most basic resource, they lose the means to resist.
Nie polecam.
They will be forced to stand down.
<laughs> Właściwie to czemu nie mam być wykryty?
Already, many have fallen.
Ja bym go zastrzelił, tak szczerze mówiąc, tylko...
They require clothing, food, shelter, warmth.
Aha, ten frajer...
All of these things are born of
A, matko.
I hear you grumbling. You think this post a waste of time.
No halo, jakie to jest głupie, no. No dawać, szybko, no kurde. Co za głupia misja. Hmm.
Without this most basic resource, they lose the means to resist.
No dlaczego mam być niewykryty? No przecież to sensu nie ma.
Forced to stand down. Already, many have
No jakie wykrycie?
They require clothing, shelter.
Ej! Ej, weźcie mi coś powiedzcie, bo ja tego nie ogarniam. Jakie wykrycie, jak przecież koleś ginie?
Without this most basic resource,
Czekajcie, jak tu jest w celach napisane?
they lose the means to resist.
Eee.
They will be forced to stand down.
Dobra, wiecie co? Inaczej zróbmy, bo tu są łucznicy. Jakiś pojedynczy frajer.
Who's that man?
Dobra. A matko, serio? Ja myślałem, że oni będą... Ej! Myślałem, że im się będzie ładował ten pasek, a nie tak się rzucą, kurde, nagle.
Without this most basic resource, they lose the means to resist.
No co za chamstwo.
They will be forced to stand down.
O, ej, wy w sumie możecie mi się przydać. Kurde, ilu tu karakanów łazi, to jest po prostu niepojęte.
Already, many have fallen into line. They require clothing, food, shelter,
O, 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 o!
warmth. And all of these things are born.
Dziękuję bardzo, zrobione. <laughs> Za głupia misja.
You would have let your own people starve. And for what?
Too long I suffered their insults. They called me simple and low class. I wanted their respect.
I'm afraid you do not have mine. Per quanto sia penoso il trapasso, lieto sarà il tuo sonno. Requiescat in pace.
No. Chciałeś być frajerem i nim jesteś. <laughs> Ej, no kurde, ziomek. He. No dobij go. O ty, kurde. O, pięknie. Pierdziele. Dobra, operacja Bon... Kurde. Operacja Bomba Dymna. Haha. Tak jest. Haha. I co teraz, kurde? No chodź. Taki cwaniak byłeś. No. No i ładnie. I ludzie opowiadają się za nami. Trzeba przywró- przywrócić władzę Lorenzo i wyzwolić, prawda, tutaj to miasto spod tego karakana grubasa. Dobra. Ale tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku i chyba... Chyba przejdziemy do kolejnej dzielnicy. Ale co, co to mi się za znacznik zbagował? No. Natomiast z misjami dodatkowymi, tymi zleceniami zabójstw, to się zajmę już jakoś, nie wiem. Jak wyzwolę to miasto, ale jeszcze przed końcem gry. Także dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Pa, pa!